Witam Was dzisiaj. Dzisiaj Wam chciałem pokazać, jak zrobić sobie grzejnik z folii grzewczej na podłogę, jak i na ścianę, wykorzystując do tego resztki, co mi zostało, folii grzewczej i z tapety. Po prostu zobaczycie, jak to super wygląda. Nie potrzeba dużych pieniędzy wydać, żeby po prostu zrobić sobie coś fajnego na ścianę lub pod nogi. Także zapraszam Was na krótki filmik. Tutaj już sobie tnę folię. Każda będzie miała po 100 W mniej więcej. I każdy grzejnik wyjdzie 100-120 W gdzieś tak. Także zapraszam Was do oglądania i ocenicie to. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Za dużo nie będę mówił, tylko po prostu wezmę się za robotę i działam. Także zapraszam Was do oglądania. Pobrałem sobie próbki różnych tapet ze sklepu budowlanego. No i teraz spróbuję coś stworzyć jakiegoś ładnie, żeby to wyglądało. Podocinam te resztki tapet i na to przyjdzie też jeszcze pleksa. Od spodu jest pleksa, na górę przyjdzie pleksa. Także jak widzicie, nie jest to za bardzo trudne, trochę z wycinaniem, żeby ta tapeta jakoś tam dopasować. Podłączam przewody, okablowanie, konektorki, wszystko. Jest taka taśma specjalna, żeby to poprzyklejać też, wulkanizująca. Także jakoś pomału to idzie teraz. Aha, nie dam tutaj regulatora, bo po prostu będzie wyłączanie zwykłym takim pstryczkiem. Dobra, jeszcze to zmierzę, ile ten kawałek folii będzie wat pobierał. Także wszystko zaraz zobaczycie. Tu jeszcze przykleję ten kawałek folii i przymierzę z góry, jak to będzie teraz pasowało. Tapeta jest podklejona folią przezroczystą, taśmą taką, żeby to jakoś ładnie wyglądało w końcu. No także pasuje w miarę, ok. Pleksa przezroczysta, od spodu jest biała. Teraz jeszcze takie narożniczki tylko pójdą też naokoło. Przyklejam to na klej mocny, przezroczysty i też na klej na ciepło będzie poprzyklejane.
Bo jeżeli gdzieś ten klej przezroczysty się wyciśnie, to nie szkodzi. Bo jest czysty jak łza, jak szyba. Taki przezroczysty. Marki nie pamiętam, ale w każdym bądź razie jest mocny. No właśnie, tu teraz takie zwykłe narożniki od płytek jak są. Kupiłem, bo nie wiedziałem, co wymyśleć, żeby tutaj ładnie to wykończyć po bokach. Ale zobaczycie na końcu, jak to ładnie nawet wygląda. Może super estetycznie nie jest, ale zawsze to można jakoś dopracować jeszcze. Z góry te różne paski tapety wyglądają, jakby to był jakiś marmur pod tym szkłem. Naprawdę efekt jest zadowalający. Tu teraz właśnie podłączyłem, żeby zobaczyć, ile to bierze. 120, 112. Tyle bierze na razie to. Także zaraz to położę na podłogę też i z pół godziny załączę, żeby to pochodziło. I zobaczę, do jakiej temperatury to się ponagrzewa. Śmiało można po tym stąpać. Od razu czuć, już jest ciepło w nogi, naprawdę. Także jestem zadowolony. Jeszcze Wam pokażę teraz drugi grzejniczek, który zrobiłem też tym samym sposobem, tylko inny kolor tapety, bo nie było innego podobnego, także to, co próbki pobrałem, tak to tutaj będzie. Także w miarę pod nogi jest super ciepło.
Tu już mam przygotowane na drugi grzejniczek. Taki wyszedł rysunek. Te tapety tutaj, z tego nic nie wyjdzie ciekawego, także nie będę tego używał. A tutaj z tego wyszło takie coś posklejane tak samo na przezroczystą taśmę, żeby to się trzymało kupy. Tu zaraz popodłączam też wszystko, konektorki, to wszystko. I następny grzejniczek będzie. To naprawdę jestem zaskoczony. 30 stopni. Po pół godzinie już się nagrzało. Ta pleksa jest u góry. A tutaj widzicie na płytkach obok 18 stopni jest tylko. Także efekt jest zadowalający. Jak się wejdzie, od razu czuć fajnie ciepło w nogi. Także okazało się pomysłem dobrym. No i zobaczcie, na dzisiaj praca zakończona. Dwa grzejniczki mam zrobione. Jeszcze mi tu zostało kawałek folii na następny. Także zobaczcie, jakie cuda idzie stworzyć sobie z resztek tapet. Także ten tutaj pójdzie na ścianę na pewno. Takie są kawałki. A ten na podłogę. Komu się spodobał mój pomysł, to zapraszam do subskrypcji. Tu przedtem już też miałem kiedyś taki zrobiony jest na innych filmikach, jak to trzeba podłączać. A tu teraz jest tak bardziej wizualnie, także to będzie można zawiesić gdzieś na ścianę i będzie ładnie grzało. No albo pod nogi. Pod nogi tutaj mam ten. Już go próbowałem w łazience, jak grzeje. Także tyle na dzisiaj. Polecam sobie takie coś zrobić, ale polecam też również wziąć sobie elektryka do podłączeń wszelakich. Bo ja nie jestem elektrykiem, także ja to wszystko robię na swoją odpowiedzialność. A wy jak chcecie takie coś zrobić, to niech to elektryk lepiej posprawdza, żeby to było bezpiecznie przede wszystkim. Także jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.